Dzień dobry. Dzień doberek, dzień doberek. Gramy w G T A. Dalej w San Andreas oczywiście. Uuu, dobra, wchodzimy tu. Mamy teraz San Fierro. I teraz będziemy tutaj budować w tym mieście swój szacunek.
Motherfucker! That mute asshole, that fucking snake without a tongue, gave me this shithole instead of a pink slip. I must be the biggest fucking idiot in the whole fucking world.
Hmm.
Holmes, take it easy. At least we're alive.
Carl, friend, fellow traveler, relax, man. You're really killing my fucking vibe here.
Hmm.
Well, I'm sorry I'm fucking up your vibe, old man.
Hmm.
Wait to get my hands on that mute and your bitch ass cousin.
My cousin? You're gonna diss my familia?
My bad, man. I'm just pissed for all of us. I mean, look, we in a strange place.
Hmm.
We got shit to our name, and for once, I try to make something work this garage, and it ain't even a garage.
Then make it into a garage.
Oh, that's a great idea, sis. Won't you shut up?
You know what, Carl? You are a fucking idiot. Your whole life you wanted something for nothing.
Hmm.
Now you've got something and you don't know what to do with it. We'll make it good enough. We'll help, right?
We got your back, C J.
Hmm.
Stop tripping, man. Both of you.
Hmm.
Whoa, <laughs> man, the energy here is fantastic.
Przynajmniej ten jest strzy- szczęśliwy. Trochę. I nie przesadza.
But how I'ma find some good mechanics to work up in here, man?
I know a few guys. Come with me, friend. They're good people, I swear it.
Ah, man, I'm about to ride with this fool again.
<laughs> No niestety, jak trzeba, to trzeba, nie? Jechać kurna z pajacem.
No, man, there's these two guys I know. Used to work on marine engines till the mob bought their business over in Vice. Now they try and make ends meet by taking any old job. They're a little bit dull by their habit, but the smoke don't get in the way of their skills with an engine. I'll pick up Jethro first.
Hmm.
Last I heard, he was working at a garage over in East Basin.
Dobra, to ułatwimy sobie pomocników do pracy, ale przecież będziemy musieli im płacić, nie?
eighty-nine Fiero Lovin', apparently.
Hmm.
You know how it is, man. Field of tents, crazy-ass music.
Hmm.
A quart of mescaline vodka, polar bears. Polar bears.
Szkoda, że G T A nie ma polskiego dubbingu.
Figure. Great
Ciekawe jakby wyglądał z polskim dubbingiem. Dziwię się, że nikt, nikt z Rockstar na ten pomysł nie wpadł, żeby zdubbingować tą grę na przykład po polskiemu, nie?
This here Vietnamese Young boys, butterfly children.
Ciekawie by było, no ale no cóż.
That's a real
Chyba się nie doczekamy nigdy czegoś takiego.
Czegoś takiego właśnie. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Dobra, co my tu mamy? Trąb.
Hey, Jethro.
Hmm.
Hop in, man. I've landed you a real job.
Hey there, Truth Dude.
Aha, i tak od razu.
Man, do, do I owe you? 'Cause I swear I paid for that weed, dude.
No, man, we're good. I think. Jethro, Carl. Carl, Jethro.
What's up, man?
Can we swing by the hospital? It's over in Santa Flora District, west of here.
Hmm.
Yeah. You sick?
No, the government is, but that's a long story.
Dobra, aha. I tak po prostu wsiadł.
What's the deal? In the garage and told you know,
Nie pytając o nic, nie? Naprawia samochód i tyle, nie?
all that shit. You down?
Do polar bears shit in the woods?
Czy białe niedźwiedzie serają w lesie?
They've been known.
No zależy gdzie, kurno.
That was like so gone.
W jakim lesie? Ale chyba raczej nie serają w lesie. Walą kupy, a nie serają. <laughs> Walą kupska z dupska. Kurczę, muszę starać się mówić powoli, bo wtedy jest bardziej wyraźnie. No ale brzmi jakbym, nie wiem, syntezatorem mowy był trochę. No, no ale cóż, życie tak pokarało ze zdrowiem niestety. O kurna mać. To ktoś prowadzi? A ty niech tam siedzi tej, w tym pociągu. Tak nie było. Tego pociągu nikt nie prowadził w oryginalnej wersji. No ale okej, o. Tu widzę. No San Fierro, tak się spoko miasto powiedzmy. Dobra.
What we here for anyway?
Nothing.
Po nic.
Oh, don't look. Cover your faces. Think about a yellow rubber duck.
You tripping again.
Shh.
Dobra, ale po co my tu? A, i będziemy go ścigać. Czy coś.
Let's go see if we can find Dwayne.
He's working a hot dog van at the tram terminal in Kings.
Hmm, aha.
Come on, what's all that about?
You don't want to know.
Why?
Do you know what a subdermal neurophone is?
I po co ja tu podjechałem?
Exactly. Best to stay in the dark, kid.
No okej, no. Dobra, takie interesy, jo. No okej, no. Interesy, interesy, no. I co, on jest kurna mechanikiem?
Dude, Dwayne, man, how's the hot dog business?
It's totally Why?
Zajebiście.
What's happening?
Uh, my friend Carl here is opening a chop shop. Jethro's in. How about you?
Uh, yeah, cool, man. Uh, I've got like some shit to take care of first, though.
Hmm.
So, uh, you
Tell me where you guys are gonna be at, and I'll meet you dudes there. The garage is on the waste grounds in Dory. See y'all later.
Okay, next stop, cop station downtown.
What? You out your mind. Why?
If I told you, the likelihood is you'd get a probe up your ass within a month.
Like, listen to the man, dude. He's real serious about that shit.
Well, okay, but you're starting to freak me out with all that space shit, man.
Dobra, to jedziemy. Jedziemy, jedziemy. Jedziemy, ale dokąd? Nie wiem tego ja. Nie wiem tego ty. Dokąd jedzim? No ale się zaraz dowiem, bo nie czytałem. Bo w telefon patrzyłem, ktoś do mnie pisał. I tyle, nie? Dobra, jedziemy na policję. Po jednego typa jeszcze. A gdzie tam ten typo, który wsiadł z nami? Co ja go gdzieś zawiozłem? What the? Co jest grane?
Okay, you know the drill. Don't look interested in anything.
Dobra, ale o co tu chodzi?
Golf ball in your mind.
Mhm.
Okay, we're good to go.
Where to next, spacehead?
There's an electronics guy I've had dealings with. Goes by the name of Zero. He could fix a supercomputer with a paperclip. He's got his own shop, but he's always ready to help fellow travelers along the path. Let's go introduce you to him.
Hmm.
What's going on, True? Look, what's going on, True? Who was them dudes?
Don't go there, man.
Listen to Jethro. Now, what if I told you we never went to the moon? J F K lives in Scotland with Janis Joplin, and the only reason we've been in a Cold War for the last forty-five years was because Snake needed aliens in the oil business.
Hmm.
I think you popped another micro dot.
Nie lubię właśnie prowadzić samochód i czytać napisów, bo tak wiecie, no. Tak nie fajnie, Zero. On ma takie dziwne misje z samolocikami, T P i D D, ale ogólnie to tego nie musimy robić. Nie jest to wymagane do ukończenia fabuły, więc możemy to olać. Ja nie będę się tym bawił. Może później to zrobimy, no. O, samolociki, kurna mać. O, mogę to kupić, ja pierdzielę.
Leave me alone, Berkeley. This is stalking.
Hmm.
Oh, hey, Truth.
Get in. I'll fill you in as we drive. Home, James.
Hmm.
Carl, Zero. Zero, Carl.
What's up?
Hmm.
Carl here is opening a garage around the corner. I told him you're the man to speak to when it comes to electronics.
<laughs> Actually, I'm the only man to speak to. <laughs> Grade A tip-top genius, that's me.
Dobra. <laughs>
You should drop by the shop sometime. See some of my Shit, bro.
I'll do that.
Dobra, wpadniemy tam, no. No co, jak prosi, to prosi, no. No właśnie. A tu co to? A, on tu przyjechał. No i on nie wsiadał tu.
Okay, we here.
Aha, ale kurna, zaparkowałem, ty. Wjechałem jak do siebie. No w sumie do siebie wjechałem, nie?
Hard work, and we'll transform this place. Hey, Caesar, come over here.
Hmm.
What's up, B?
Caesar, this Jethro, Dwayne, and Zero.
Hey, man. Dude.
Salutations, my sibling.
Orale, let's get to work.
Hey, hey, Carl, look. I think I found a way for us to get paid.
I ain't going to no college to study no accounting.
No, idiot, property.
Decorating ain't exactly my thing either.
No, property development. Look, you buy a dump like this, fix it up, and sell it. Or better yet, you turn the property into a business. The snowball gets bigger.
I don't know, sis. This all sound big time to me.
Look, Carl, this place is gonna get on its feet, and when it does, we are gonna have money.
Hmm.
If you wanna make something of yourself, you gotta let your money work for you.
Look, I wouldn't even know where to start.
Look, you two concentrate on the garage and let me work the property thing, okay?
Yeah, that's my baby girl right there, Holmes.
<laughs> Man, you chose her. I'm stuck with her.
Hmm. No dobra. Misja wykonana, hajsu nie ma. Dobra, szkoda, że autorzy nie pomyśleli, że możemy tu wchodzić. Hmm. Szkoda. Dobra, a to się zapisało. Hmm. Mówi, że nie ma pieniędzy, a zobacz ta ile, ile szmaru.
Zero? Nah, man, good to hear from you. What's up?
Disaster! My landlord is selling the shop. I'll have nowhere to live and no safe haven from Berkeley.
Ah, uh, I'm looking to invest in some property at the moment. Maybe I'll swing by.
Dobra, pójdziemy tam do niego, co? Zobaczymy. Zainwestujemy w tego typa. Dobra, gdzie jest samochód mój? Mm. Kurde, samochodów nie ma. Jak są potrzebne, to nie ma. O, teraz jest. Dobra, pójdźmy może tam, co? Zobaczymy, co on nam powie. Zajrzymy do tego sklepu, nie? Zobaczymy, co tam możemy ogarnąć. <sighs> Mówiłem, że tego robić nie będę, ale... No ale dobra, robimy wszystko. Tam taka pamiętna misja z G T A Vice City to powiedzmy, że jest podobna będzie. O, tam jest broń. To można tą broń, kurna, wziąć. Co to jest? To jest Pistolet. O, digielek to jest. Nie wiem czemu, ale nie lubiłem tej broni. Nigdy. Ale dobra jest. Dobra i co? Starczy mi? Dobra, kupię to. Aha, nie stać mnie. U, to zajebiście. Dobra. To długo sobie nie kupię tego, nie? Bo mnie kurna nie stać. Niestety. Dobra, gdzie to jest ammunition? Musimy kupić bronię. Amunicję trzeba kupić. C J jest biedny w cholerę. A ja muszę ammo kupywać. Mm. I broń jakąś. Najlepiej to kałacha bym kupił. Ym. Kurczę, zawsze się obawiam od tego O B S-a, czy to nagrywa. Bo nagrywam teraz w innym formacie. Bo nagrywam w formacie M K V. Czyli w takim, że jak mi się po prostu zwie-, zwiesi program do nagrywania, to będę mógł, mógł odzyskać nagranie, więc mam kurna nadzieję, co to jest. A, to jest impreza. Klub. Burdel. Dobra, tu mamy ammunition. To taka bardziej też San Fierro jest właśnie fajnym mia-, miastem. Ogólnie zawsze mi się podobało. I Las Venturas jest też bardzo fajne, nie? O kurna. Myślałem, że ktoś do mnie kurczę strzela. Karabiny. A czemu tu nie ma kołachów jeszcze? Ja pierdzielę. Dobra, dawaj. Nie teka, nie chcę teka. Dawaj mi Uzi.
The choice of the professional. Works well in a crowded area.
Dobra, starczy tyle. I się nauczymy teraz yy,
Shit is coming.
yy, tego, może skill mi wejdzie, bo mam strzelanie, strzelanie prawie na maksa, więc więc kurne, kurna, możemy się nauczyć, nie? O, tak szybko? Dobra. To jest easy, damy radę. Ile ja mam? Pistoletu mało mam, ale szacunek, wytrzymałość. Mm, tak kurna słabo to jest statystyki. Seksapilu to w ogóle nie mam. Sex appeal. A ja, ja tam nie będę maksował statystyk na maksa. Ogólnie to ja mogę grubasa z siebie zrobić. Więc to też jest spoko.
Mm, łatwe. To zauważyłem, że nieważne do jakiego ammunition pójdziemy, to to się w ogóle nie zmienia, nie? To się kurna w ogóle nie zmienia. Nie ma innych broni. Nie wiem, kiedy będziemy mieli kałacha albo coś. No nie wiem, no. Dobra, runda. trzy, trzy, jeden, jeden, trzy, trzy, trzy. Karl. Kurczę. Z chęcią bym sobie pograł w to na nowej konsoli. Wa- wam powiem, żeby zobaczyć, jakby się w to grało. Ale czy warto mi sprawdzać? No chyba nie bardzo, mi się wydaje. No. Próba zaliczona. Teraz będzie Uzi, nie? Bo chcę odblokować dwie bronie, żeby były, bo to już czas, żeby były. Więc żeby odblokować, <clears throat> to też musimy dużo strzelać, nie? Z tej broni. O, wtedy lepszą celność mamy, nie? Dobra. No. Misja zaliczona. Ale mi dobrze idzie, pomogę ci, ziomuś. Jestem prawdziwy gangsta. Kusi mnie, żeby kodów użyć, żeby mieć dwie, dwa razy Uzi. Potem teka będę musiał szkolić, żeby wyrobić sobie. Właśnie nie wiem, chyba tak. Bo to każda broń osobno idzie. Dobra, jestem zajebisty. Haha. Budka jeden, Karl sześć, budka dwa, zero. Uuu, dobry jestem. Zajebisty bym powiedział, kurna.
Dobra, do dwudziestu to nie tak źle, kurna, wam powiem. A ciekawe... Ciekawe, czy w Cyberpunku też mogę. Mistrzowski. Zajebiście. Mm, hmm, hmm, hmm. Shotgun. Dobra. Zajebiście, haha. Dobrze. Ciśniemy, kurna. O. Pomogę ci. Taki dobry jestem, no. Runda zaliczona. Dobra, shotgunik zawsze na propsie, nie? Pamiętam, że ze shotguna dało radę dwa od razu zdjąć. Ale nie wiem, czy teraz tak można, czy nie. Zawsze się jakoś po środku strzelało i zawsze trafiałem dwa od razu, ale tu może to poprawili w tym remasterze ogólnie. No. Więc gitara, nie? Gitara, co jest? Runda trzecia. Tu innej broni nie ma, no. No, to nie będzie takie proste. No, o jeden punkt wyprzedzam jednego. No, tak będzie podobnie, kurna, no. O. Ciekawe, czy wygram, czy przegram, czy nie. No. Tak jakoś idzie, idzie. Pomału. No. Easy, easy peasy. No, udało się. Próba zaliczona. Co teraz, kołach? Zajrzyj później. I co mam? Podwójne nie. Są nowe wyzwania broni. Na razie to tych nowych wyzwań kurna nie widzę, no.
Jakoś średnio z tymi wyzwaniami, nie? Dobra, jest. Tutaj mamy. Mamy, wychodzimy. No, nara. Do widzenia, do widzenia. To teraz gdzie idziemy, bo nie mam kasy, żeby wykupić nieruchomość. Nie wiem, może się przebiorę, co? Kurde, ten się teraz wczepił, ja pier... Dobra, z... no bo wam... Dobra, wystraszę go. Taki cwaniak. I się wystraszył, cholera. Co? No. Myślałem, że coś na tym różowym jest, ale... Kurde, no. Mm. Sorry, ziomek. To było przypadkowo. O. Dobra, zobaczymy, co tu jest ciekawego. Może jakieś nowe dziary? Zobaczymy, czy nowe dziary będą, czy nie. Zobaczymy. Yy. Plec, co my tu mamy? No, są jakieś nowe dziary. Dobra, dawaj tego krzyża. Przed ramię. Nie, róży nie chcę. Prawie ramię. Co my tu mamy? Co to jest? Asty, clown. Dawaj klauna. Dobra, pozmieniamy sobie dziary. Nie, nie wychodź! C J, no. Pozmieniamy sobie dziary. Szkoda, że na szyi dziary nie możemy zrobić. Krzyż. Plecy. Co my tu mamy? San Fierro, to nie, dobra. Lewa pierś. Dobra, Uzi niech będzie. Lewa, prawa. O, zioło. Niech będzie. Dobra, marihuana legalna. Brzuch. Co tu mamy? Co to pisze? Dar Boży. Dobra, tak ze mnie dar to nie dar, ale okej. Mm. Dół pleców.
Ptak Majów, twarz Majów, ptak Majów. Dobra. A góra pleców? Plecy. Ale tu są gówna jakieś, to nie. Dobra, tyle starczy. Teraz pójdziemy zobaczyć jakieś ciuchy. Kurde, tu mamy jakieś krzyże, których tak naprawdę w oryginale nie ma. Serio, nie wiem, czy to się da jakoś odblokować. Czy jak? Kurde, no nie wiem, właśnie. Czy to się kurde nada odblokować? Hmm. Albo to w innym tym salonie tatuaży jest. Hmm. Bo szczerze wam powiem, to za bardzo... O, tam coś jest. A, to jakieś gówno. Dobra, tam. Mm. Dobra, zobaczymy mapkę. Nie wiem, czy tu jest inny salon tatuaży. No nie, no. Tu były dwa chyba. No, tu były tylko... Tu są dwa. Nie, tu są trzy. Nie, dwa. Ale tu nic takiego nie było. Może w Las Venturas dopiero. Tu jest jeden. Tu jest jeden. Może w Las Venturas będą. Dobra, jedziemy do misji. Mm. Lecimy. Robić misję. Mission. Mhm. Ale pierw... O, to co to jest? A, tu z laską mogę przychodzić. Taką od y, kutasa laska. Dobra, no to zrobimy tak. Ja to na chwilę zapiszę. Sprawdzę te nagranie, bo nagrywam w tym nowym formacie. I chcę zobaczyć, bo to nie pokazuje mi w ogóle, w jakim bitrate nagrywam, nie? Więc... No, takie, takie trochę inne to jest, ale... Mm, ale lepiej to będzie wyglądało, nie? Dobra, zobaczymy to.